Well, a very good evening, ladies and gentlemen. My name is John. I am the cruise director here on board Marina, and along with the rest of the entertainment department, we are here to hopefully keep you entertained for the next 3 weeks. I come all the way from the north of England in Yorkshire, ladies and gentlemen, famous for Yorkshire puddings, I think, Chef, is that right? And the Yorkshire Terrier dog. Have a wonderful cruise, ladies and gentlemen. Thank you.
Na świecie działa 50 armatorów, którzy eksploatują 300 statków. Który z nich wybrać? Czy ten, który rozpoczął niniejszy vlog? Czy ten, który wyświetlany jest teraz? A może ten, który pokazany zostanie za chwilę?
One chocolate and one little strawberry. Hello, sir. That's good, thank you. Vanilla ice cream. You like some coffee tonight, sir?
Kilkakrotnie już wspominałem na moim kanale o tym, że istnieją cztery kategorie statków. Low cost, czyli standard, premium, luksusowe i super luksusowe. Oczywiście o różnych charakterystykach i całkiem różnych cenach. Jak wygląda światowy rynek rejsów wycieczkowych? Jest on zdominowany przez dwie grupy kapitałowe, które razem reprezentują prawie 2/3 wszystkich przewożonych pasażerów. Pierwszą stanowi Carnival, posiadający statki wszystkich czterech kategorii. Druga grupa kapitałowa to Royal Caribbean, która ma statki trzech kategorii: standard, premium oraz superluksus. Dużo mniejszy jest MSC i praktycznie ex aequo Norwegian. Dalej mamy armatora Disney, a potem wszystkich kilkudziesięciu pozostałych, którzy razem reprezentują mniej więcej 13% pasażerów.
No więc jak wybrać najlepszego z nich? Dotychczas uczestniczyłem już w 35 rejsach 12 armatorów i dlatego wiele osób zadaje mi to pytanie. Odpowiedź jest jedna. Prócz ustalenia przeznaczonego na rejs wycieczkowy budżetu, przygotować listę własnych oczekiwań. A potem kliknąć na link Wybierz rejs, który znajduje się w opisie niniejszego filmu.